Powymieniałem, poprzerabiałem 45, 47, 50 stopni. Trochę pokupowałem tych cienkich kabelków, ale jeszcze za mało i nie było innych długości, tylko 30, także kupiłem na razie 30, a widzę, że mogę mieć 22 i nawet 15, żeby to ogarnąć. Niestety, jak widzicie, u mnie kilka sieci się miesza tutaj. I co? No ale na razie działa to wszystko, trzeba przyznać. Porestartowane, wymieniony jeszcze access point w garażu. Trochę nagrałem, mam nadzieję, że mi się to będzie chciało polepić wszystko tej mojej sieci domowej. Teraz wygląda ona tak. Jeszcze UniFi'owy wyszedł teraz NAS, bo u mnie NAS stoi z Synology tutaj. Te niestety access pointy niby, no nie access point, tylko switche niby fajne, ale kurnia nadal 2,5G. Mam te dodatkowe 4 porty w każdym, a już mam trochę infrastruktury na 10G i wolałbym mieć 10G niż 2,5G. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Jak widać też nie wszystko ze stajni UniFi'a, mam też mikrotiki i też ich używam, tak więc i te, i te rzeczy do mojej domowej sieci, tak właśnie mniej więcej wygląda moja domowa sieć. No i tyle w sumie. Aha, tu mogę jeszcze jedną śrubę wkręcić, gdzieś ją posiałem, zaraz jej poszukam, gdzie ona się znajduje. No i w końcu zaktualizowałem tu access pointa. Już jest nowszy, Wi-Fi 6. Nie wiem co prawda po co w garażu, ale jakieś miałem z nim problemy, tak więc wymieniony. A jeszcze z takich nowości, co mi się wydarzyły, to mi pękła sprężyna w garażu i nie mogę otworzyć drzwi garażowych. Na szczęście samochód na zewnątrz, tylko tyle, że jak się ma elektryka i się go ładuje w domu i macie tu ładowarkę jedną i drugą, to się nie naładujecie, bo nawet się nie podniesie. Bez tej sprężyny zupełnie ten napęd jej nie rusza, tak więc jestem trochę uziemiony i będę musiał się albo ładować na mieście, albo coś innego wykombinować. Mam nadzieję, że sprężyna w ciągu kilku dni się pojawi i przyjadą panowie i mi ją wymienią. No bo bez bramy garażowej słabo się żyje. No i przy okazji tu zrobię może porządek, bo tu strasznie dużo pajęczyn. Tak, te się switche spisały. To jeszcze 6 wjeżdża i takie coś się pojawiło. Też już z Matter, jak widzicie. I to mi się podoba, że to jest technologia Matter i to też jest technologia Matter. Będziemy sprawdzać, jak to funkcjonuje, bo to funkcjonuje doskonale. Widzieliście na test hubie, widzieliście, jak to montowałem. Tak więc na razie się trzymam. Bo jeszcze dwa mam Niedziałające, które muszę wymienić i 4 se dołożę i będziemy obserwować. A i oczywiście cały czas mi chodzi o technologię Thread i tu jest Thread, i tu jest Thread, i tu też są threadowe. I coraz więcej akcesorii mi wylatuje z Wi-Fi i z różnych innych systemów i chciałbym maksymalnie przejść na Thread Made in Germany. To nie spodziewajcie się, że to będzie tanie niestety. No ale miejmy nadzieję, że będzie funkcjonalne. Przyjechała paczka od widza, duża. Od widza, od widzów, od widza, no, od widza. Odebrana z paczkomatu przeze mnie, otwieramy i patrzymy, co to taka wielka paczka nam przyniosła, słuchajcie. <laughs> Wiemy, że obowiązuje akcja nie karmić misia i dieta, ale może skusisz się na naszego wafla. Kurnia. Z takim jestem starym waflem. Przysyłamy ci zapas naszych wafli tortowych. Musiał, które produkujemy od ponad 30 lat w naszym rodzinnej firmie, zlokalizowanej pod Zamościem. Kasandra na pewno będzie wiedziała, jak je przygotować. Wafle świetnie sprawdzą się zarówno na słodko, proszę bardzo, przekładane dowolną masę, jak i na słono, na przykład w wersji obiadowej. Jeżeli twoim widzom narobiliśmy smaku na nasze wafle, zapraszamy do sklepów osiedlowych, gdzie na pewno je znajdą. A dla widzów z okolic Zamościa mamy specjalny rabat, wystarczy na hasło szafa, do końca listopada dostaną zniżkę na nasze wafle. Kurnia! Patrz ta państwo, wafle. <laughs> Powiem szczerze, że czegoś takiego się nie spodziewałem, że przyjdą do mnie wafle. Termin ważności do maja 25 roku, 353 kalorie, 100 gram produktu zajmuje, to jest 180 gram, czyli 600 kalorii takie wafle. No bardzo dziękuję, no, bardzo dziękuję, przekażę Kasandrze. Jak sami żeście tutaj napisali, ona pewno zna się bardziej na waflach tortowych niż ja, bo ja zupełnie się nie znam, ale może coś z tego wyprodukujemy, a jak wyprodukujemy, to nie omieszkam się pochwalić tutaj na vlogu. Na razie zadaniem moim będzie każdy bąbelek spacyfikować i przez to zaznać wielkiego spokoju i nakarmić psa cytrynę. W wyprawie offroadowej no to silikonowe kable, tylko tych 3MK jakoś nie mogę nigdzie dostać. Kupiłem takie na Amazonie, nie były drogie, też teoretycznie silikonowe, ale no, mięciutkie. Mam nadzieję, muszę je włożyć do lodówki, zobaczymy, czy stwardnieją, czy nie. I chciałem je zobaczyć, czy one faktycznie będą nam funkcjonowały z dużą mocą, jakie będą spadki napięć. 3 ampery, ok. I zobaczmy, jak wygląda spadek napięcia. 19,2 na tym 3MK. A zobaczę ten z Amazona. 19,5. To ten z Amazona lepszy niż ten 3MK. No dobra, to nie jest taki zły ten kabel. Reasumując te miękkie kable z Amazona, no do niższych, jak je zakładam, do ładowania telefonów, do czegoś, żeby nie sztywniały na mrozie, są całkiem spoko. Pójdzie też i 240 watów przez nich, ale tym bardziej 30 czy 40. Krótszy kabel, mniejsze spadki napięcia.
Wszystko działa nieco lepiej. No i białe się brudzą, kurnia niestety, robią się takie pociorane. Pomimo tego, że są używane w domu, a w terenie to już zupełnie się brudzą. Zgodnie z zaleceniem czapka poszła do prania, do zmywarki. No nie pogięła się, nic nie stało, ale powiem wam, że tutaj jak z tą liną latałem, to się strasznie upociłem. I to od potu to odbarwiło tą czapkę. Było próbowane jeszcze jakimś mydełkiem czy jakimś innym badziewiem, ale ona już jest, wydaje mi się, nie do uratowania. Ale zmywarkę przeżyła całkiem spoko. I gdyby nie była taka zorana, to myślę, żeby przeżyła ten cały, że tak powiem, zabieg. Ale nic. To się też zużywa. Na szczęście jest nowa. Jest pies cytryna. Dzień dobry. Dzień dobry, psie cytryno. Jak dzisiaj dzień mija? Taki to jest dobry piesek, że naprawdę mówię wam. Chyba ostatni, że tak powiem, spacer w tym sezonie. 6:26. Bo potem to pewnie dopiero na wiosnę. A biorąc pod uwagę, że to ostatni, że tak powiem, spacer, to trzeba by w końcu to pomalować, zagruntować, bo to mi się dzieje, co mi się działo tam na dole. I ten muszę cały zagruntować i cały pomalować. I wtedy będzie można rozpocząć sezon zimowy z moją maszyną tortur, jak nie będzie spacerów, żeby chociaż trochę się poruszać, bo całe pół roku się nie ruszać to jest słabo. Na razie muszę podciąć gąbkę od wylewki. Dzisiaj wam nakręcę poradnik malarski. Nie myślcie sobie, żebym was zostawił bez wiedzy, jak gruntować i malować ściany. Tak więc nabyłem drogą kupna w sklepie Mrówka taki oto zestaw malarski i będziemy się bawić. Ale jeszcze mamy zadanie w Lidlu. Dwie bułki. Już po 3 miesiącach fast foodowej diety ciągnie mnie do jakiejś szafonara czy coś w tym stylu, żeby coś tutaj zrobić. Chodzę po sklepie i mnie korci na ten.
Ja idę. O, tutaj są takie malutkie.
Ale to z Mars, Twix i inne rzeczy.
O.
Bo grubo jesteśmy w wafel wyposażeni, trzeba coś do tego wafla teraz.
Czekolada biała, nie.
Babeczki, jagodzianki.
Idę jeszcze sobie do sałaty.
Dobra. Niestety za dynię w tym układzie, który jesteśmy, to tylko ja się mogę przebrać. Ty niestety jedynie za szparagi, ale nie są modne na akurat w tym sezonie. Nie jest to już taki słoik, a może byś chciała ten wafel z syropem klonowym?
Tylko że ja nie wiem jeszcze, czy bym chciała. Znaczy najbardziej bym chciała kajmak zrobić.
Peanut butter z masą kajmakową, ale to chyba nie wiem, czy taka występuje.
Tak.
A takie coś?
Nie. Krówkowa.
Ale krówkowa jest dobra.
No.
Wydaje, że możesz wyeksperymentować taką, bo widzisz, nawet jest tu wafel zaprezentowany na wizualizacji.
Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy.
<coughs> Albo kup sobie taką czekoladę, wiesz, do polewania.
No nie, już.